Hej, nazywam się Aria i witam Was dzisiaj na moim kanale. Więc jak widzieliście po tytule filmu, dzisiaj dowiecie się o typach ludzi, jakich nienawidzę w szkole. I mam na myśli tutaj i uczniów, i nauczycieli. Także jeżeli macie ochotę, możecie również wymienić typy osób, jakich nienawidzicie. Możecie też opisać jakąś konkretną sytuację, która Wam się przydarzyła, właśnie jak jakiś uczeń sprawił Wam przykrość albo nauczyciel. Dzięki temu zaczniemy ciekawą dyskusję w komentarzach i ja, i inne osoby będą sobie mogły o tym poczytać. No i słuchajcie, jeszcze zanim zaczniemy, zapraszam Was na mojego Instagrama, TikToka oraz Vinted. Wrzucam tam naprawdę sporo, także zachęcam Was do zaobserwowania mnie tam. No i słuchajcie, zaczynamy. Zacznijmy od... Hmm... Może zaczniemy od uczniów, bo nauczyciele mnie bardziej wkurzali w szkole. Choć w sumie... Nie, nauczyciele trochę bardziej. No dobrze, więc pierwszy typ ucznia, który mnie irytuje, jest taki, który podaje się za twojego przyjaciela, ale nim nie jest. Ja osobiście doświadczyłam tego nieraz. Miałam w swojej paczce taką jedną przyjaciółkę, która była w sumie trochę takim wampirem emocjonalnym. Bo wiecie, jednego dnia można było z nią o wszystkim porozmawiać i teraz jak jeszcze patrzę na to z perspektywy czasu, to tylko my się jej zwierzałyśmy, a ona nam nie, bo pewnie wiecie, bała się, że ktoś coś wykorzysta, no ale... Chyba tylko ona myślała takimi kategoriami, bo właśnie jak tylko zdarzała się jakaś okazja, to ona potrafiła kogoś tak upokorzyć i zgasić, że już po pewnym czasie nawet wolałeś nie reagować, bo mogło być jeszcze gorzej. I najgorsze jest to, że ona to robiła w taki sposób, że nawet jakbyś się przyczepił, to ona potrafiła to tak obrócić o sto osiemdziesiąt stopni, że no nic nie można było poradzić. Więc takim osobom naprawdę nie warto poświęcać czas, because they don't have your best interest and they are not your real friend. No dobrze, więc kolejnym typem ucznia, którego nienawidzę, jest taki, który plotkuje za twoimi plecami. <laughs> Lub co gorsza, powiesz mu coś w zaufaniu, a on to rozpowiada. Naprawdę... Takie zachowanie jest po prostu bezczelne. Jeszcze zwłaszcza w takim okresie szkolnym, gdzie wiecie, gdzie każdy jest trochę bardziej przewrażliwiony na swoim punkcie i wiecie, okres dojrzewania nie jest zbyt łatwy, więc jak opowiadamy komuś o czymś w zaufaniu i ktoś to rozpowiada, zwłaszcza jakieś intymne, wstydliwe rzeczy, no to to jest po prostu taki cios poniżej pasa. Nie znoszę takich ludzi. Period. No dobrze, więc kolejnym typem ucznia, który mnie irytuje, jest taki, który zwala winę. Powiem wam, że nienawidzę czegoś takiego. Ja rozumiem, że w każdej klasie są grupki, ale powinna istnieć taka choć minimalna solidarność. Pamiętam, jak parę razy ktoś miał jakąś tam niefajną sytuację i wiedziałam, że ktoś coś tam zrobił, ale specjalnie nic nie mówiłam. Wiadomo, mam na myśli jakieś mniejsze rzeczy, jakby ktoś zrobił coś poważnego, komuś by się stała krzywda, to bym to powiedziała. A potem jak ja coś zawaliłam, to ta osoba miała czelność na mnie naskarżyć, także... Bitch, please. We ain't got time on this channel for people like that. No dobrze, więc kolejnym typem ucznia jest taki, który krytykuje twój wygląd. I mam na myśli wygląd, na który masz wpływ, czyli twoje ubrania, włosy i tak dalej. I taki, na który nie masz wpływu. Na przykład to, jak wygląda twoja twarz, twoje ciało, twoja cera. Powiem wam, że ja często doświadczyłam różnych przykrości dotyczących mojej cery, ponieważ miałam trądzik przez wiele lat yy, i również dzieci śmiały się z tego, że mam ciemne włosy na ciele i jakby... <laughs> Jestem brunetką, nic na to nie poradzę i to są tylko włosy. No, w każdym razie to było bardzo niemiłe. Nie miałam na to wpływu i brałam takie komentarze bardzo do siebie. I też byłam świadkiem, jak inne osoby niemiło komentują innych ludzi wygląd w klasie. I uważam, że takie osoby same mają problem ze sobą i najwyraźniej same są zakompleksione i nieszczęśliwe z tym, jak wyglądają i czują się lepiej, gdy po prostu powodują, że komuś jest przykro. I współczuję takim osobom, bo jak bardzo trzeba być nieszczęśliwym ze sobą, żeby coś takiego w ogóle robić. No, chore. Cofam się tutaj, żeby wam bardziej pokazać mój outfit, bo zazwyczaj <laughs> widzicie mnie od, od pasa w górę. No tak, teraz przechodzimy do nauczycieli, <laughs> czyli do największego zła. Um, chyba o tym bym mogła napisać książkę. Zresztą, uh, I mean, they probably didn't like me because I was a little bit rebel. But some of them were also just really terrible people. No dobrze, więc pierwszym typem jest nauczyciel, który mówi nam, abyśmy pytali o wszystko śmiało podczas lekcji, jeżeli czegoś nie rozumiemy. A potem jak o coś pytamy, to powoduje, że czujemy się jak debil. I czujemy się już tak upokorzeni. I sposób, w jaki nam coś tłumaczy, powoduje, że czujemy się po prostu mało inteligentnie i, i żałujemy tej decyzji, żeby w ogóle się o coś zapytać. I jest to pierwszy i ostatni raz, kiedy odważymy się coś takiego w ogóle zrobić. Przez to, jak ten nauczyciel zareagował, ale sam nas do tego namawiał. No, I don't like that shit. <laughs> It's just like a really confusing situation. Ja po takich sytuacjach już zamilczałam na wieki, na danym przedmiocie. No dobrze, więc kolejnym typem nauczyciela, jakich nienawidzę, są tacy, którzy zachowują się w nieodpowiedni sposób, zwłaszcza w stronę dziewczyn. I ten temat, słuchajcie, będę rozwijała w najbliższych filmach, także bardzo Was zachęcam, aby kliknąć dzwoneczek. Dzięki temu zawsze dostaniecie powiadomienie, jak pojawi się na moim kanale nowy film, a oprócz tego pozwala mi to rozwijać kanał, aby móc dodawać jeszcze więcej takich filmów. No dobrze, więc kolejnym typem nauczyciela, za którym nie przepadam, jest taki, który wyżywa się na uczniach i nie traktuje wszystkich jednakowo. Generalnie mam na myśli to, że przenoszą swoje problemy do pracy i jeżeli mają dobre samopoczucie, to są mili dla uczniów, a jeżeli nie mają, to są naprawdę okropni. I moim zdaniem tak nie powinno być i również uważam, że jest to nieprofesjonalne. I też uważam, że każdemu należy się jednakowy szacunek i uczniom, i nauczycielom, i każdego należy traktować jednakowo. I też przy takim typie osoby czasami zdarza się, że ktoś się, wiecie, uweźmie na ucznia. Można powiedzieć uweźmie? Uwziąć się. Uweźmie. Chyba można. I też przy takim typie osoby zdarza się często, że nauczyciel wyżywa się na kilku uczniach, a resztę traktuje normalnie. No, to jest nienormalne. Let's move on to the next. No dobrze, więc kolejnym typem nauczyciela jest taki, który wymaga nie wiadomo ile, a fatalnie przekazuje wiedzę. Najgorsze jest to, gdy coś takiego dotyczy przedmiotów ścisłych, bo wiecie, historię czy polski, to wszystko można wykuć. No ale takie przedmioty jak matematyka czy chemia, fizyka, ktoś musi naprawdę dobrze umieć to wytłumaczyć. Także jeżeli macie taką sytuację, to jest naprawdę patowa. Mam nadzieję, że kolega, rodzic albo korepetytor może wam z tym pomóc, jeżeli nauczyciel zawodzi. No dobrze, więc kolejnym typem nauczyciela jest taki, który zachowuje się, jakby jego przedmiot miał zbawić cały świat. Albo jakby ta wiedza miała wpłynąć na całe nasze życie. No, powiem wam tak. <laughs> Ilość rzeczy, które nauczyłam się w szkole, które przydały mi się w moim życiu codziennym, jest tak mała. I to, co mi się przydało chyba najbardziej w życiu, to biologia, geografia, historia, polski i matematyka taka dosyć podstawowa de facto. No bo, no bo słuchajcie, no ułamki mi się w niczym nie przydały. No tylko matematyka podstawowa i procenty. No w szkole niestety nie uczą nas takich rzeczy jak podatki, edukacja seksualna, czy dobra komunikacja między ludźmi. W szkole nawet nas nie uczą, jak prać. A nie, sorry, jeszcze fizyka i chemia. Nie no, w sumie dużo rzeczy się przydaje w szkole, ale po prostu chodzi o to, że przydaje nam się de facto ta podstawowa wiedza. A nauczyciele często zachowują się tak, jakby każdy detal z ich przedmiotu miał nie wiadomo jakie znaczenie. No w każdym razie po prostu często przesadzają. A tamte wszystkie rzeczy, które wymieniłam, to są rzeczy, które przydają nam się w życiu. Dobrze, więc kolejnym typem nauczyciela, którego nie lubię, jest taki, który jest nietolerancyjny wobec różnych religii, różnych narodów, czy L G B T, no ogólnie po prostu jest nietolerancyjny. I też nie lubię nauczycieli, którzy powodują, że seks jest tematem tabu. Słuchajcie, nawet na biologii tak naprawdę nic prawie się nie nauczyliśmy. No wiecie, nie każdy nawet o tym rozmawia w domu, więc przynajmniej w szkole uważam, że edukacja seksualna powinna być dużo bardziej rozwinięta i w polskich szkołach niestety bardzo tego brakuje. No dobrze, więc kolejnym typem nauczyciela, który mnie irytuje, jest taki, który robi afery o wygląd. No i słuchajcie, ja rozumiem, jeżeli nauczyciel się czepia, bo ktoś jest bardzo roznegliżowany. No nie rozumiem czepiania się na przykład o kolor włosów, czy o to, że ktoś ma jakąś bardziej kolorową, szaloną stylówę, czy taką bardziej rockową. To są tylko ciuchy i to są tylko włosy i, i moim zdaniem to jest bardzo fajne i również ważne, aby każdy od najmłodszych lat mógł wyrażać siebie, swój styl, swoją osobowość. Wiecie, jednak styl to jest takie dopełnienie naszej osobowości, a mam wrażenie, że nauczyciele bardzo często próbują to tak stłumić, nawet jeżeli ktoś nie robi nic złego. No, ja nie wiem, mamy być wszyscy jednakowi? Myślę, że życie jest za krótkie, żeby być szarą myszką i żeby się wtapiać w tłum. Ale mam wrażenie, że w każdej szkole chcą coś takiego z nas zrobić. Nawet w plastyku było dużo jakichś ograniczeń. Więc... No i ostatnim moim punktem są nauczyciele, którzy powodują ogromny strach wśród uczniów. Wiecie, krzyczą na lekcjach, ogólnie po prostu powodują taką bardzo napiętą atmosferę, przez co nikt nawet nie jest w stanie się skupić na lekcji, bo cały czas tylko jest, wiecie, w takiej panice i, i boi się o cokolwiek zapytać. Uważam, że coś takiego to nie są dobre warunki do nauki. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał wam się mój dzisiejszy film. Jeżeli wam się podobał, to byłoby super, jeżeli zostawilibyście mi łapkę w górę oraz zasubskrybowalibyście mój kanał. Dzięki temu mój kanał wzrasta, a ja wypuszczam jeszcze więcej filmów. No i słuchajcie, tyle. A my widzimy się za niedługo.